Kilka tygodni temu miałem okazję robić analizę z periodyzacją stosunków, w którym zaproponowałem własną periodyzację stosunków białorusko-ukraińskich po wydarzeniach roku 20. I wtedy zaproponowałem taką periodyzację, że pierwszy etap po rozpoczęciu białoruskiej rewolucji 20 roku to był okres milczenia, ja go nazwałem, to okres od 9 sierpnia 20 do 14 sierpnia właśnie 20. Ten okres zajął tylko tydzień czasu. To był okres, kiedy już się zaczęły, czyli po tych wyborach prezydenckich, kiedy zaczęły się represje wobec narodu białoruskiego, ale przed tym, jak Łukaszenka oddał tych Wagnerowców, chyba kojarzycie Państwo, bo słuchacie lekcje o Białorusi, tą historię z Wagnerowcami w roku 20, nie będę wdawał się w szczegóły, żeby nie zajmować dużo czasu, ale 14 sierpnia 20 roku tych Wagnerowców Łukaszenka, mimo tego, że strona ukraińska domagała się oddania tych Wagnerowców jako przestępców przeciw państwu ukraińskiego, domagała się oddać na Ukrainę do sądu, ale Łukaszenka oddał ich Moskwie. Ale przed tym, jak on ich oddał, ten tydzień to był okres milczenia, okres, kiedy władze ukraińskie, już obecne władze przy prezydencie Zełenskim, jeszcze wtedy rząd Honczaruka był, ale nie wypowiadały się co do wydarzeń na Białorusi wtedy. Ogólnie tak, nie wypowiadała się głośno i ostro w odróżnieniu od swoich partnerów po Trójkącie Lubelskim. Drugi etap, który wydzieliłem, to etap, który nazywam rozdzielenie polityki od gospodarki, czyli to od 14 sierpnia, czyli od okresu, od czasu oddania Wagnerowców i do 25 maja 2021 roku, czyli do porwania Ryanair samolotu z Protasiewiczem na pokładzie. Ten drugi etap, dość długi, to chyba 9 miesięcy, tak, od sierpnia do maja, 9 miesięcy. Ten drugi okres, cechą charakterystyczną tego okresu było to, że władze ukraińskie na poziomie oficjalnym, na poziomie nawet ministra zagranicznych spraw Kuleby, mówili tak, że kryzys polityczny, to co oni nazywali w stosunkach z Łukaszenkiem kryzys polityczny, nie musi wpływać na stosunki gospodarcze, na rozwój handlu i rozwój w ogóle gospodarczych stosunków z Białorusią. I to było oficjalne stanowisko rządu ukraińskiego, dlatego ten długi okres Właśnie taki był i no szczerze bardzo średnio go oceniałem wtedy i oceniam teraz i zresztą te próby zrobić z Białorusi jakiegokolwiek partnera, a nawet sojusznika, no, okazały się błędne zupełnie i obecne wydarzenia to udowadniają w najbardziej klarowny i straszny niestety sposób. Trzeci etap, który wydzieliłem, po porwaniu samolotu z Protasewiczem, rząd ukraiński zrezygnował od tego rozdzielenia polityki i gospodarki i właśnie zaczął wtedy wprowadzać już realne sankcje, czyli było rezygnacja z importu prądu białoruskiego, zamknięte niebo ukraińskie było dla białoruskich samolotów, też ukraińskie samoloty nie leciały przez Białoruś, czyli mniej bardziej Ukraina zaczęła już dołączać się do ogólnounijnej polityki wobec reżimu Łukaszenki. I ten okres trwał od maja 21 do 30 listopada 21, chociaż wczesną jesienią 21 roku były jakieś takie sygnały, że no, rząd ukraiński nie byłby przeciw wrócić do tego przedostatniego okresu, czyli rozdzielenia polityki od gospodarki, bo na przykład tam zakaz importu prądu tam działał od wiosny do jesieni, tam chyba do października czy do listopada, a dalej tak, ktoś mikrofon włączył, czy ktoś chce coś, chyba ktoś przypadkowo włączył mikrofon. Tak, że te zakazy importu prądu działały tam tylko do jesieni, a później nie wiadomo było, czy gdyby sytuacja pozostawała się normalna, stabilna, nie wiadomo, czy ten zakaz byłby przedłużony, czy nie byłby i w ogóle na poziomie retorycznym to znowu już na poziomie takim deklaratywnym już władze ukraińskie zaczynały tak rezygnować z jakichś ostrych wypowiedzi. No właściwie ich nie było takich tak naprawdę ostrych, jeżeli porównać nawet to, co Łukaszenka pozwalał sobie mówić wobec władz ukraińskich już latem 21, a co ukraińscy urzędnicy wysokiego szczebla mówili wobec Łukaszenki, no to ogromny kontrast był, ponieważ no Łukaszenko, no wiecie, że to człowiek, który w ogóle nie dobiera słów i no i jak kiedyś mówiono w Rosji, że co Putin ma w głowie, to Żyrinowski ma w języku. No Żyrinowski chyba w języku już nic nie będzie miał, ale Łukaszenko właśnie pełnił funkcję takiego Żyrinowskiego. Jeśli to wcześniej było i w tym okresie akurat też, ale władze ukraińskie jednak na wysokim poziomie, no to dość ostrożnie wypowiadały się, albo w ogóle nie wypowiadały się ostro o wydarzeniach w Białorusi i faktycznie no dość słabe było wsparcie społeczeństwa białoruskiego demokratycznego, które uciekało na Ukrainę od represji z Białorusi, czyli nawet była przyjęta ustawa o ułatwieniu Białorusinom wydania kart, ukraińskich kart pobytu, ale ono było zrobione w taki sposób, że to jak gdyby Ukraina szuka pracowników o wysokich kwalifikacjach, czyli pracowników tam informatyków ze sfery IT i tak dalej, że w ustawie było tak napisane, że dla obywateli Białorusi, którzy są specjalistami wysokiego poziomu, tak, no to jest to ułatwienie, a kto tam na przykład tam zwyczajny kierowca, no to nie. Czyli jakby z jednej strony to jakieś tam wsparcie tych ludzi, którzy uciekali od represji Łukaszenki, ale z innej strony zrobione to tak, że no jakby to zupełnie nie polityczna rzecz, a po prostu Ukraina szuka specjalistów. No i właśnie no, to dość jaskrawy taki przykład tego, jak Ukraina starała się być tam po obu stronach i z jednej strony jakby prowadzić taką politykę prodemokratyczną i politykę wraz z partnerami z Unii Europejskiej, szczególnie z partnerami z Trójkąta Lubelskiego, ale z innej strony też, żeby tak ostrożnie, żeby nie dawać powodów, żeby Łukaszenka tam, czy jego reżim mówił, że w jakikolwiek sposób ukraińskie władze tam bardzo wspierają mocno tą opozycję białoruską. Ale to wszystko w sumie nie działało i nie zadziałało zresztą, jak widzimy teraz. I zresztą czwarty etap, który wtedy wydzieliłem, to było jeszcze przed, już było zgromadzenie tych wojsk, już Biden mówił o tym, że może dojść do inwazji, ale do samej inwazji jeszcze nie doszło wtedy i wtedy jako czwarty etap wydzieliłem 30 listopada 2021 roku i nazwałem ten etap przekroczenia czerwonej linii. I tak wtedy napisałem, że czwarty etap zaczął się 30 listopada, w dniu, kiedy Łukaszenka w wywiadzie dla moskiewskiego propagandysty Kisielowa powiedział, że Krym jest de facto rosyjski. I ja napisałem, że to jest przekroczenie czerwonej linii, ponieważ Dla ukraińskiego społeczeństwa i dla jakiejkolwiek ukraińskiej władzy, jakiekolwiek współdziałanie z państwem, które uznaje aneksję Krymu, no to jest nie do przyjęcia. I gdyby nie było tej inwazji, no to i tak ukraińskie władze, chcąc czy nie chcąc, musiałyby odchodzić od współpracy, od współdziałania z reżimem Łukaszenki, ponieważ w innej sytuacji no po prostu jakakolwiek ukraińska władza spotkałaby się z ogromnym naciskiem społeczeństwa ukraińskiego, ponieważ jakikolwiek kontrakt tam przedsiębiorstwa państwowego czy rządu ukraińskiego z Białorusinami, jakakolwiek tam umowa gospodarcza, to wszystko odbijałoby się od razu tuż w mediach, że Ukraina zawarła jakąś tam umowę z Łukaszenkiem, który uznaje okupację Krymu, czyli to było, no właśnie, jak ja nazwałem, przekroczenie czerwonej linii, po której już powrotu nawet do tego okresu tam rozdzielenia polityki od gospodarki już nie mogło być, ponieważ to już nie był kryzys polityczny, tak, tam różne odbieranie zasad demokracji tam między władzami ukraińskimi a reżimem Łukaszenki. Nie. Po tym, jak Łukaszenko uznał, że Krym jest rosyjski według jego opinii, to już było działanie, które no, zaprzecza po prostu integralność terytorialną Ukrainy, dlatego jakiegokolwiek współdziałania no, z Białorusią nie mogło być. I gdyby nie było teraz tej inwazji, no to i tak do końca, mam nadzieję, do bliskiego końca reżimu Łukaszenki, żadnego już wzmocnienia polsko-ukraińskich stosunków na oficjalnym poziomie, na poziomie tam handlu i tak dalej, nie mogło już być. I właśnie jeszcze wtedy, kiedy kończyłem tą periodyzację na takiej nucie o tym przekroczeniu czerwonej linii, sobie zastanawiałem się, no, czyżby Łukaszenka tego nie rozumiał. Musiał to rozumieć, ponieważ w 14-15 rok Łukaszenka z punktu widzenia dyplomacji odegrał swoją rolę idealnie. On odbudował stosunki i z Ukrainą, i z Unią Europejską. Jeśli pamiętacie, tam gdzieś w 15-16 roku nawet Morawiecki przyjeżdżał do Białorusi, jeszcze będąc nie premierem, tylko wicepremierem, no ale i tak, no bo przyjazd wicepremiera Polski do Białorusi to było coś niewyobrażalne przez wielu, wielu lat. Ale po tym, jak Łukaszenka dostał no tak, został takim formalną trzecią stroną, która nadaje miejsce Mińsk dla negocjacji, który przyjmuje tam Hollanda, Merkel dla spotkania w formacie normandzkim i tak dalej. Łukaszenka zmienił swoją rolę w regionie i w Europie w całości, tak? I z punktu widzenia dyplomacji, no to było super działanie tak naprawdę i chyba przykład dla każdego dyktatora, w jaki sposób można <laughs> pozostając dyktatorem, ale tym niemniej polepszyć stosunki ze światem demokratycznym. I myślę, że w historii wtedy, te działania Łukaszenki wtedy no, tak pozostają i będą przykładem później dla późniejszych dyktatorów. Dlatego i jednocześnie z tym Łukaszenko nie uznawał Krym, nic nie mówił o Krymie. W tych głosowaniach w ONZ o rezolucjach o Krymie Białoruś zazwyczaj pozostawała no, neutralna, nie tak, ani nie. I dlatego Łukaszenka doskonale rozumiał wtedy i rozumiał później, o ile nie zwariował, że w jaki sposób trzeba gadać z Ukraińcami, z ukraińskimi rządami, w tym rządami prounijnymi, ponieważ przypomnę, że Łukaszenka zawsze był w dobrych stosunkach z jakimkolwiek ukraińskim prezydentem, z jakimkolwiek ukraińskim rządem, niezależnie czy to był autorytarny Kuczma, który podobny do Łukaszenki, podobny nawet w ten sposób, że w jednym dniu nie zostali prezydentami w 1994 roku. Czy to był prounijny Juszczenko, to i tak dobre stosunki były, a Juszczenko jeszcze później nawet przyjeżdżał do Łukaszenki kiedyś tam w 15 czy kiedy roku, już kiedy Juszczenko nie był prezydentem, ale przyjeżdżał do Łukaszenki. Też o czymś mówi, Łukaszenko go przyjął. Czy to był zupełnie prorosyjski Janukowycz? Później Łukaszenka tak bardzo średnio wypowiadał się o Janukowyczu, ale w czasach, kiedy Janukowycz był prezydentem, no to też ten dialog polityczny był na dość dobrym poziomie i oni spotykali się i wszystko było dobrze. Czy to był prounijny, czy to był najpierw porewolucyjny Turczynów, który parę miesięcy był pełniącym obowiązki prezydenta Ukrainy, ale właśnie w marcu 2014 roku spotkał się Łukaszenka z nim i to był super ważny znak dla Ukrainy, ponieważ w tym momencie bardzo istotne było, żeby jak najwięcej państw uznało nowe ukraińskie władze po Euromajdanie, ponieważ Rosja wtedy najpierw nie uznawała i to był ogromny problem.
Ale kiedy Białoruś w marcu, kiedy Łukaszenka w marcu spotkał się z Turczynowym, i to był znak tego, że on uznaje Turczynowa jako pełniącego obowiązki prezydenta, że Białoruś państwo zupełnie prorosyjskie, ale uznaje. To jeszcze było jeszcze jedno takie świetne działanie z punktu widzenia dyplomacji, tak, Łukaszenki w tym okresie. Czyli z Turczynowym dobre stosunki były, z prounijnym Poroszenkiem dobre stosunki były, bardzo dobre stosunki były i zakładano nowe placówki dla współpracy gospodarczej i bardzo dobre tempo były rozwoju stosunków gospodarczych właśnie z ukraińsko-białoruskich. I na politycznym poziomie wszystko dobrze było. I nawet pierwszy rok Zełenskiego, kiedy Zełenski został w maju 19, tak, no i trochę nawet więcej niż rok, a te wybory były w sierpniu 20. Ten pierwszy rok Zełenskiego też było kilka spotkań, Łukaszenka przyjeżdżał do Żytomierza na forum regionów, to właśnie ta placówka dla dialogu pomiędzy biznesem ukraińskim a białoruskim, która była utworzona w tym okresie. Czyli z jakimkolwiek ukraińskim prezydentem Łukaszenka zawsze miał dobre stosunki. Łukaszenka doskonale wiedział, jak należy rozmawiać z ukraińskimi władzami, jak należy rozmawiać tak, żeby jednocześnie zostając politykiem orientacji prorosyjskiej i orientacji takiej antyzachodniej, ale jednocześnie, żeby mieć te dobre stosunki z Ukrainą. Tak? I mając to doświadczenie ogromne, dlaczego ja wtedy zastanawiałem się, dlaczego on przekroczył tą czerwoną linię, tak? No przecież on doskonale rozumiał, że już potem, po powrotu, no nie może być, nie może. I powiem szczerze, ja nie wierzyłem w inwazję w taką, jak odbyło się, niestety. Ja myślałem, że może być jakieś zaostrzenie, no, na Donbasie, że mogą starać się okupować całkiem obwody donieckie i ługańskie, czyli wrócić te ziemie do składu tych tak zwanych republik ludowych. Ale nie wierzyłem w to, że może być bombardowany Kijów, może być bombardowany Charków, że może być atak na Cherson. No w to zupełnie Nie myślałem, że może dojść do takiego szaleństwa, ale teraz już, kiedy jak minęło parę dni i jak minął jakiś pierwszy szok po tej inwazji, teraz ja już rozumiem, że decyzja o tym była podjęta jeszcze wtedy, jeszcze jesienią. Jeśli patrzeć już z perspektywy obecnej, z perspektywy tej inwazji, no to wiadomo, że już ani Łukaszenka, ani Putin tym bardziej nie potrzebował żadnych ukraińsko-białoruskich stosunków albo jakiegoś tam handlu pomiędzy Ukrainą a Białorusią. To już było zupełnie niepotrzebne. I z punktu widzenia tej logiki, tak, zaplanowanej już wtedy wojny, no to przekroczenie czerwonej granicy jest zupełnie logiczne, było zupełnie logiczne. No, w dodatku jeszcze można dodać to, że po 20 roku, po tym jak cała Europa, no i Ukraina mniej bardziej też sprzeciwiła się przeciw represjom wobec białoruskiego społeczeństwa demokratycznego, u Łukaszenki już nie było możliwości dla takiej jego gry, która cały czas była, dla takiej no, czyli że rozwój z jednej strony stosunków z Unią Europejską, z drugiej strony z Ukrainą, z trzeciej strony z Rosją, tak, wielokierunkowość, o, zapomniałem słowo. Już nie było miejsca na taką wielokierunkowość. Unia Europejska znowu zupełnie zamroziła stosunki z Białorusią. Ukraina jakiś tam ten handel starała się jednak rozwijać, no ale i tak te forum regionów, które ja wspominałem, kiedy mówiłem o tym, że Łukaszenka jeździł do Żytomierza właśnie, to był drugi, pierwszy był chyba czy w Grodnie, czy w Brześciu w 20 roku i miał to być coroczny forum. Drugi właśnie był w Żytomierzu. Trzeci miał być jesienią 20 roku i miał również odbyć się znowu na Białorusi. No ale już był odwołany właśnie z powodu tych sankcji i mimo że Ukraina starała się jakoś jeszcze, mówię, jakoś dzielić tę politykę od gospodarki, ale już do takiego wzmacniania jakiegoś współpracy gospodarczej no nie dochodziło, nie mogło dochodzić. I te wydarzenia 20 roku, one zupełnie pozbawili Łukaszenkę jakiegokolwiek wyboru w polityce zagranicznej, czyli jakiejkolwiek możliwości manewrowania w polityce zagranicznej. Łukaszenka został zupełnie podporządkowany Moskwie. Dlatego doszło do podpisania tych umów o państwie, map drogowych integracji Rosji z Białorusią. Dlatego właśnie później doszło do uznania Krymu. No i doszło do wielu rzeczy, tam można wspominać. I zresztą też dlatego doszło do ataku niestety najpierw rakietowego i wprowadzenia wojsk rosyjskich na terytorium Ukrainy, a zresztą już dzisiaj rano była wiadomość z Czernichowa, z dowództwa Wojsk Obrony Terytorialnej Ukrainy, że wojska już białoruskie przekroczyły granicę w obwodzie czernichowskim. Przekroczono przez białoruskie wojsko granicę białorusko-ukraińską. I późniejsze wiadomości o tym, że przy granicy białoruskiej są 300 czołgów i być może będzie jakaś prowokacja, chociaż nie wiem już, czy ma to sens, ale wiadomości takie są, że może być zorganizowana jakaś tam prowokacja dla usprawiedliwienia ogłoszenia wojny przez Białoruś, chociaż nie wiem. No mówię, nie wiem, czy ma to sens, ponieważ skoro już faktycznie wojna w tym Białorusi przeciwko Ukrainie idzie, no to już jaki sens robić jakieś tam prowokacje, jakieś tam formalne ogłoszenie, chyba nie ma sensu.